Witajcie. Dziś omówimy sobie zmiany komunikacyjne w dniach dwudziestego ósmego i dwudziestego dziewiątego grudnia. dwudziesty ósmy. Autobusy. Zawieszenie linii sto siedemdziesiąt jeden, sto dziewięćdziesiąt sześć, dwieście czterdzieści dziewięć, dwieście pięćdziesiąt sześć, dwieście sześćdziesiąt trzy i Z osiem. Zmiany tras linii. sto trzydzieści, wydłużenie do Ananasowej. sto dziewięćdziesiąt dwa, na trasę skróconą do Ursynowa Południowego. Specjalny rozkład dla linii sto sześć, sto dwadzieścia dwa, sto siedemdziesiąt siedem i sto dziewięćdziesiąt trzy. dwudziesty dziewiąty. Autobusy. Specjalny rozkład dla sto sześć, sto dwadzieścia dwa, sto siedemdziesiąt siedem i sto dziewięćdziesiąt trzy. Zmiany tras linii. sto trzydzieści, na trasę wydłużoną do Ananasowej. Zawieszenie kursowania sto dziewięćdziesiąt sześć, dwieście pięćdziesiąt sześć, dwieście sześćdziesiąt trzy i Z osiem.